<laughs>
Nie. O nie, nie,
O nie! O nie! O nie! Nie można takich rzeczy tu wst- Nie mo- nie. Dzień dobry wam serdecznie, ja jestem Yoshi, to jest seria, którą chyba najbardziej kochacie na świecie. Jest dzisiaj ze mną Hadesiak, cześć!
A ja jestem Hadesiak, cześć i kocham tą serię również.
Ej. O, no to widzicie, moi drodzy, a jeśli wy kochacie tę serię z przeglądania memów z grupki Śmieszki Yoshiego, to koniecznie zostawiacie łapy w górę, subskrybujcie ten kanał z dzwonkiem, a jeśli w tym odcinku chcecie wygrać najnowszy skin do Carla, to koniecznie właśnie subskrybujcie kanał z dzwonkiem, łapkujcie w górę i napiszcie w komentarzu swój nick z Brawl Stars. Ponadto fajnie, jakbyście wbili na grupę Śmieszki Yoshiego, bo jest już nas prawie dziesięć tysięcy, a na dziesięć tysięcy będę miał dla was genialną niespodziankę. Sponsorem dzisiejszego odcinka i nagród dla was jest darmowa gra przeglądarkowa Football Team, czyli kozacki menadżer piłkarski, w którym wystartowała nawet Liga YouTuberów. Więc jeśli chcesz nas wesprzeć w rywalizacji, to dołącz już teraz. Stwórz swojego piłkarza, trenuj go, zdobywaj lepsze itemki otwierając paczuszki. Przedmioty możesz nawet tak o sobie ulepszyć oraz nimi handlować. Zostań najlepszym, a może ci to ułatwić choćby mój magiczny link, bo rejestrując się z linku w opisie otrzymasz darmowy bonus w postaci dwustu energii na start, co daje dość sporo, więc warto wbijać w linkacza. Rejestrujcie się, no i cóż, lecimy z odcineczkiem. Dobrze, więc słuchajcie, moi drodzy, tak czy jak przechodzimy do tutaj pierwszych obrazków. Widzimy tutaj Kacper zrobił spajka w Minecrafcie. Co prawda jest to mem, ale jest to dosyć fajna rzecz, którą propsuję. Widzisz, tu nawet krówki chodzą.
Ej, te, te, te krowy wyglądają, jakby były tam wklejone. Po, popatrz na te krowy.
No, bez kitu. <laughs>
<laughs> Bez kitu jakby...
Ej, bez kitu, te krowy tutaj wyglądają tak nielegitnie, ale generalnie
Ale ja szanuję, szanuję zachęci, wygląda ładnie, ma taką koronkę swoją.
tak, to jest bardzo fajne, tylko brakuje mi hashtaga i dzisiaj, moi drodzy, to będę forsował. Nie dodajecie hashtagów. Jak ja mam szukać memów na odcinek? Jak ja mam robić cokolwiek? Jak wy nie dodajecie hashtagów? Na przykład wejdźmy sobie w hashtag dobry, dobry mem, dobry mem.
Dobre memy.
Oj, patrzcie. I tutaj mamy na przykład Patryk zrobił mema i proszę bardzo, dwieście pięćdziesiąt lajków zrobił mema z poziomką. Item, items remaining, six. Chyba powtórzę ten numer. No i widzicie, i generalnie dostał bardzo dużo lajków, bo poziomka, więc, um, bo poziomka, ale
Bo poziomka, tak. Chociaż jakby samego zamysłu ja na przykład nie rozumiem, ale poziomka no to spoko, nie?
tak, to znaczy powiem ci, że generalnie y, ten człowiek ma na tyle memiczne wyrazy twarzy i na tyle memiczną mimikę, że można go dosłownie wpieprzyć wszędzie, więc y, no cóż.
Tak. Ale nie róbcie tego, róbcie zabawne memy, bo zabawne memy są super.
Róbcie z... Mm, widzę, że tu, tutaj dużo smutnych minek, więc zobaczmy, co to jest. Dawno nic nie otworzyłem, więc pewnie coś trafię. E, otóż nie tym razem.
Ja, ja słyszę, ja, ja, ja słyszę po prostu jak, jak, jak jest taki ten dźwięk y, i, i nie tym razem koleś mówi, nie?
<laughs>
To To zapada w pamięć.
Znaczy, powiem ci tak, dam ci superkę tutaj, bo powiem ci tak, to są, to są jednak moje czasy, też można powiedzieć dzieciństwa, ta rzepa podskakująca e, i to wszystko, więc no generalnie dostajesz lajka ode mnie, mordo, znaczy superkę tak naprawdę, w sumie takie spoko, ale jeśli zwizualizujesz sobie w głowie to wszystko, wiesz, o co chodzi, no.
Tak, to w sensie jeśli s- słyszysz ten głos tego prowadzącego, to tak, to to ma, to ma okejkę.
Tak, dokładnie, a tutaj słuchajcie, mamy fanarcik, taki... Taki leciutki, taki wiecie, no taki przyjemny. Daję ci tutaj lajka. Widzę, że tutaj w ogóle dużo fanartów teraz mamy, więc będziemy je po prostu tak sobie przeglądać. O, tutaj mamy kolejnego mema, ale widzę, że mało lajków. To jego po prostu wetnę, nie, nie będę pokazywał nawet. Mordy, co wy tyle fanartów wrzucacie na tą grupę? Ja rozumiem naprawdę.
Ej, no masz, masz ambitnych widzów.
Uuu.
Uuu. <chuckles>
Uuu, to jest bardzo fajne. Ej, y, naprawdę dodajecie mega, mega dużo fanartów. To jest naprawdę mega, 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 mega świetne. Ale y, pamiętajcie, żeby y, no memów robić jednak więcej. Y, Poczekać na kolegę, a potem wziąć Power Cubes. Od razu wziąć wszystkie Power Cubesy. sto procent, sto procent prawda, sto procent prawda, moi drodzy.
sto procent prawda.
Na przykład y, na odcinku Hadesiaka tak zrobił Hadesiak mi, więc...
E, no bo słuchaj, bo wtedy było piętnastu przeciwników na mnie, więc musiałem się dopakować, no.
Um, tak, pewnie, pewnie, no tak sobie to tłumacz, tak sobie to tłumacz.
Tak, no, tak będę sobie tłumaczył, no.
Dobra, i tutaj mamy w ogóle e, ordery, więc dobra, co my tutaj mamy? Order Spike'a, bo on rzuca kolcami, a ty <laughs> gówno postami.
Ej, a jak to fa- fajnie kolcami, postami, no.
<laughs>
Ja szanuję.
Ej, to jest dobry order, to jest dobry order. Śmieszki Yoshiego tutaj mamy, znak wodny, tu lądujesz, tu lądujesz, y, Kazik Ski. I mamy kolejny order, order Pam, bo ona uleczy wszystkich, z wyjątkiem ciebie.
No tak tu, tutaj już taki gorzej, ale ten Spike wygrał.
Tutaj... Ale ten, tym Spike'iem wygrałeś, mordo, więc róbcie ordery, ordery są jak najbardziej spoko, e, polecam serdecznie. Order Bibi, bo ona odrzuca wrogów, jak my twoje memy.
No tak, no prawdziwe, ale tak, no, postaraj się bardziej.
Takie... Postaraj się bardziej. W sumie powinno być coś takiego, um, order Bibi, bo ona odrzuca swoich wrogów, jak administracja powinna odrzucić twój post. To by było dobre, to by było dobre akurat.
Mo-, może ewentualnie jak my ciebie z grupy, nie? To też, też jakby...
Albo coś takiego. Coś takiego.
No tak, bo w sumie wiesz, ma, masz taki kij i pup, i nie ma delikwenta.
W ogóle patrz, chłop zapostował, to ktoś mu tam rzucił w komentarzu, żeby... Ej, to jest dobre użycie, to jest dobre użycie, to jest dobre użycie. Ta sama osoba i zrobił on kolta po wylewie, moi drodzy, to jest kolt po wylewie. Dobrze mówię? Tak, to jest...
No tak,
O, o, o! Ej, to ty więcej tego zrobiłeś, kolego. Widzę, że ty dużo tego robisz. Minecraft fajna gra, polecam serdecznie. Dobra, to teraz przyznać się, ile osób myślało, że w animacji, że to chłopak. Ej, ja już tu dałem lajka, bo ja naprawdę myślałem, że jest to chłopak, jak była zapowiedź tej postaci. Ty też myślałeś, stary?
e, wiesz co, jakby Nie, nie zgadywałem, to było takie, okej, to może być chłopak, ale tak no, różnie, w sensie nic nie myślałem.
Nie, to wyglądało jak chłopak. Jak wy też myśleliście, że to był chłopak, to koniecznie zostawiajcie łapę w górę i subskrybujcie kanał.
Ej, su, su, słuchaj, ale, ale jakby tak nie patrzeć, ma pałę, ma pałę, no to jak chłopak prawie, nie?
Ajajaj!
Nie mogłem się, nie, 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 nie mogłem się powstrzymać już chujowego żartu.
Aja, ajajaj! Jaka zadowolona i obita trochę, ale nieważne.
No bo wita trochę.
Order, order nity, bo ona ma miśka, a ty masz... Nie, nie, wiesz co?
Żana. Nie, nie. Jeszcze, jeszcze jest dach wodny tak źle sklejony.
Dobra, powiem ci tak. W historii tej grupy, w historii tej grupy nie, nie robiłem takich rzeczy, ale na przykład słuchaj, ja cię wyciszam, banów jeszcze nie będę robił, masz wyciszenie na trzy dni, napiszę, słuchaj, słuchaj kolego, <laughs> no niezbyt y, bym powiedział, wiedział, żeby to, y, to śmieszne było ogólnie. Kto wygra? Całkowicie dorosły mężczyzna z shotgunem, dziecko w bluzie rzucające fidget spinnerami.
Dziecko, dziecko z fidget spinnerami.
I to jest dobre, to jest dobre. Ja tego mema widziałem w wersji zagranicznej, więc dobrze, że tu aż tak kradzione, e, bo rzeczywiście kradzione, ale to jest dobry mem akurat. On, on jest taki, <laughs> taki wiecie o co chodzi. Rzeczy, których nigdy nie zobaczymy. Dinozaury, U F O, ufoludki, jesteś numerem jeden. No, no tutaj to jest takie, no to jest takie smutne, tutaj dla...
Jak to?
O Jezu, ty masz pięćset lajków, kolego, pod tym. Dzięki... O, wytyfy, co wy robi... Ej, to dobra, dam ci, żebyś miał pięćset jedenaście. To jest chyba jakiś numer nawet, ale nie pamiętam na co i po co.
A ja nawet nie wiem.
E, no dobra, Order Crowa, bo on zatruwa wrogów, a ty tą grupę.
Uuu! Ej, nie, no to...
To zasługuje na superkę.
To jest...
Mua. Stickalafon, stickalafon, moi drodzy. To jest, to jest coś pięknego.
To jest, to jest naprawdę dobre.
I to jest, to jest akurat dobre, więc jak zobaczycie, że ktoś rzuca gównianego posta, to cyk, Order Crowa od użytkownika Filip Sudoł. Pozdrawiam cię, mój imienniku. Lecimy dalej. O, tutaj mem z moją mordą. E, a tutaj czekaj. E, o, <laughs> ej, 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 to jest...
A, tak, to, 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 to też jest prawdziwe.
Ej, to mnie rozbawiło.
To jest dobry szablonik.
To jest dobry szablon, to, to jest, to jest dobre akurat. Tutaj daję X D D D D D. Tutaj daję X D D D D D, akurat, to mi się podoba, to mi się podoba. O Jezu, o Jezu, dla, dla Pam nie ma miejsca w orderze, a dla ciebie... Ej! Na początku myślałem, że to będzie jakieś gówno.
Do, dobre, to się wykminione.
Bo patrz, wykminione. Ej, to masz dwieście I Q, gościu, za to. Ej, to jest dobre.
Znaczy, ja bym tą Pam wyciął, nie? Bo to by lepiej wyglądało i on powiększył na to, niż tak wklejał ten.
Taką dużą, no, no.
Ale, ale i tak dobrze rozkminione, ale wykonanie gorsze trochę, no.
Tak, ale nie, w sumie fajnie przekminione takie. O! Słuchajcie, mamy kolejny mem z poziomką. Zobaczmy, czy będzie on śmieszny. Dobra, kiedy otwierasz dwa megaboxy i nie dropi ci żaden zadymiarz, kiedy otwierasz jedną zwykłą skrzynkę i dropi ci Leon. No.
Ej, to jest prawda.
Ej, to jest prawda, to jest prawda. Ale w ogóle ta twarz, ta twarz.
Mówi wszystko po prostu. Ta twarz mówi wszystko, nie? Poziomka dzisiejszym, słuchajcie, sponsorem odcinka, tak samo jak sponsorem odcinka jest yy, gra Football Team, którą znajdziecie oczywiście w opisie. E, to dzisiaj też poziomka jest sponsorem dzisiejszego odcinka. Uuu, o, o, ej, to jest bardzo ładne.
To jakbym obrócił monitor, nie, to bym widział dobrze ten obrazek.
Rysowane. No, ja, ja właśnie siebie obróciłem. Upgrade, upgrade, <laughs> fuck, go back.
Nawet takie da się uśmiechnąć.
Ej. Ej, da się uśmiechnąć, to jest takie fajne, to jest takie przy przyjemne. Dam ci lajka tutaj na zachętę. Salt Stay o Croakers.
Eee, em, czegoś tu zabrakło. Eee, postaraj się bardziej.
Przepraszam. O, i tutaj pan Paweł, pan Paweł. Dobra, tego się nie zapomni. Pan Paweł, poziomka, mega wąż dziewięć. O, you are uh, number one.
Ale w sensie, no to nie, no da się, da się wygrać nim, no w sensie, no nie wiem, tak.
O, pan Paweł. Róbcie meme z panem Pawłem, słuchajcie, jak będzie... Ej, powiem wam tak. Słuchajcie, tu macie szablon, generalnie. Jeśli będzie dużo memów z panem Pawłem na grupie teraz, to następny przegląd memów będzie głównie z panem Pawłem, więc róbcie memy z panem Pawłem. <laughs> Matchmaking. Ej, jakie to jest, jakie to jest dobre.
Ej, w sumie to jest trochę takie prawdziwe, nie? W sensie, tam jeszcze Rose bym wsadził.
Tak.
Szczerze.
No, ja bym... Tak, Bull i Rosa, ale to też jest dobre, to jest dobre, matchmaking, ej, dobre to jest, dobre to jest, mega mi się podoba.
O nie, nie, robicie to.
O nie, o nie, o nie, nie można takich rzeczy tu wst- nie mo- trzysta, trzysta lajków, to ma trzysta lajków, to ma trzysta lajków, nie, nie robi się tak, nie robi się tak.
Nie, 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 w sensie, nie, jacy wy źli jesteście. Nie, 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 to, to nie, to taki humor nie może być powszechny, nie, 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 nie.
Nie, nie, tego.
Taki humor możecie trzymać sobie w najbliższym gronie, ale nie, nie publicznie. Ej.
Słuchajcie, powiem wam szczerze, ja w towarzystwie swoich znajomych rzucam naprawdę różne przerażające memy, na przykład z żółtą mordą. Kto ma wiedzieć, ten wie. Tak czy siak, to nie jest miejsce na grupie na to, więc nie, nie róbcie tego.
Nie, nie, nie.
Na przykład, o, taki mem tutaj macie, Karl.
To jest family friendly. E, mi się podoba.
To jest... Tutaj macie, tutaj macie nowy skin do Karla. To jest fajne, to jest bardzo przyjemne na przykład.
Ja bym kupił od razu.
Ja bym też kupił od razu. O, he, kolejna postać z Minecrafta.
Ale to Frankenstein.
Ale to Frank jest, dobra, za dużo tych postaci z Minecrafta dzisiaj. Oho!
O, o.
O!
Huhu.
O! Uuu, zaczyna się! Zaczyna, zaczyna się!
Dobrze, robi się.
Zaczyna się!
Nie wstawiajcie takich rzeczy.
Zaczyna się!
Ale są trzy nowe ordery.
A tutaj mamy trzy nowe ordery. Przekonajmy się, czy są dobre. Order bo, bo nie wiem, co ty jeszcze <laughs> robisz na tej grupie.
Ej, no nawet udany w sumie.
O! To jest dobre, to jest dobre. Lecimy dalej. Order po co? Bo nie wiem, po co ty tak zrobiłeś.
Jak ja uwielbiam, jak ktoś robi takie właśnie... E, Zabawy słowne, nie?
No, to jest fajne, to jest fajne. Dobra, lecimy dalej. Order bóla, bo nie wiem czemu masz taki ból dupy.
No, tu by dało lepiej się to zrobić, wydaje mi się. Mam takie wrażenie, że to jest pote- dobry potencjał, ale odpowiednio wykorzystać.
Um, mm, krzaczunie.
Eee, totalnie zepsuty potencjał.
Eee,
W sensie, bo ja zakładam, że to miało być na zasadzie Sida z epoki lodowcowej, ale nie wiem.
eee, no. No. No, nie, nie. O, i tutaj mamy mem z Rose'ą. Cztery rzeczy, których nienawidzisz. Jak ci pada bateria, jak ci masz loading, jak Wi-Fi wywala i Rose'a. No tu jest takie true bardzo. czterysta lajków dostałeś. Więc no cóż. Cztery y, fotografie zrobione tuż przed tragedią. O Jezu!
O, aż mi smutno jest z tego obrazka w sumie.
O Jezu! O Jezu! Ej, i ten na green screenie taki zrobiony. X D. Łap, łap, łap.
Oj tam, oj tam.
Ja widzę, że tutaj ktoś jeszcze nie łapkuje w górę, nie subskrybuje, ale tak pokazałem palcem na ciebie. Słuchaj, w takim razie przed wizytą u babci, po wizycie u babci.
Ej, no nawet.
Ej, ej, no rzeczywiście, to jest true.
Takie true.
To jest true, to jest fajne akurat, bardzo. <laughs>
Nie.
Ej, to, to, jest, to jest spoko akurat, to się zaśmiałem, więc...
Ej, tak legit.
E, no cóż, moi drodzy, słuchajcie, e, to było na tyle z dzisiejszego przeglądu memów. Pamiętajcie, żeby wbijać w opis, jeśli chcecie zarejestrować się do fajnej gierki i brać udział w rywalizacji nawet ze mną, więc wbijajcie w opis, bo tam też znajdziecie link do grupki, moi drodzy, do grupki Śmieszki Yoshiego. Ponadto nie zapomnijcie zasubskrybować mnie, Hadesiaka, no i zostawcie też, e, oczywiście, tak jak mówię, łapę w górę i e, komentarzyk, jeśli chcecie, tak, jeśli chcecie wygrać, jeśli chcecie wygrać o tego, tego tutaj skina.
Ja dwie na przykład zostawię.
Wyniki będą na mojej grupie właśnie Śmieszki Yoshiego, więc dołączajcie, jeśli będziecie chcieli się przekonać, kto wygrał z was. Więc dołączajcie, subskrybujcie i elo!
Cześć!